Więc możemy rozpocząć. Ja nawet pozwolę sobie podgłosić trochę, żeby było to lepiej, e, lepiej słychać. I rozpoczynamy Anonymo kontra Blink i już widzimy Innocent z pierwszym zabójstwem. E, Innocent Demo z dwoma kolejnymi zabójstwami, e, no ale jednak bardzo łatwo nam nie będzie. Ta runda pistoletowa troszeczkę nie pod naszą kontrolą, bardzo szybko zresztą rozegrana. E, Rigon pozostał sam przy życiu kontra snax. To pozycja Rigona nie do końca chyba znana Januszowi, on obijany, no i niestety, ale głowa Snaxa została znaleziona. Snax celowany wyjście z pałacu, jest tam Seneri, który, no właśnie, będzie musiał upaść. Kylar. Od niego dużo zależy, zauważany Rigon i co teraz? Kei od shorta próbuje wyeliminować któregoś z zawodników, to Rigon właśnie został przez niego e, zabity i Synopsy na sam koniec dostaje prosto w głowę od Snaxa.
Chcesz kupić lub sprzedać skiny do C S G O? Sprawdź ShadowPay, wejdź w link z opisu lub wpisz kod promocyjny matheo, a otrzymasz dwa procent więcej do depozytu. Skorzystaj z wielu dostępnych filtrów i wybierz skina, który Cię interesuje. Wymiana jest dokonywana bezpośrednio między kupcem a sprzedającym przy pomocy rozszerzenia przeglądarki. Jeśli chcesz wystawić przedmiot na rynek, po prostu ustal dowolną cenę. Możesz również skorzystać z opcji natychmiastowej sprzedaży. ShadowPay oferuje wiele opcji wypłaty środków krypto, wypłata z banku lub karty, a nawet przelew na inną stronkę, na przykład Hellcase. Link do stronki znajdziecie w opisie.
Może zmieńmy jednak temat, bo Innocent znajduje zabójstwo na Rigonie, no ale jednak Juan Flatro z tego Digla się nie myli, również Seneri znajduje a, swojego kolegę z zespołu, e, natomiast Kylar wyeliminował Seneriego, tak samo Juan Flatro znajduje głowę Keja Synopsy. On nie daje rady i Juan Flatro pozostawał sam, no ale Kylar przeskoczyć, będziemy mieli run boosta Rigon. Przeskakuje, znajduje Innocenta i pytanie, co więcej, no Kei, na szczęście udało mu się odpowiedzieć. Wycofa się na side, Seneri nie dał rady, Kylar był tutaj lepszy w tym pojedynku, Kylar. Na nim spodziewa, spoczywa naprawdę duża odpowiedzialność, bo on w zasadzie w pojedynkę broni tego bombside'u, a od, prawie od początku Kylar jednak już go nie ma. Juan Flatro razem z kolegami będą przejmowali side, no ale jest snax ze swoją A W P. Ważna pozycja Synopsy, no on za chwilę zostanie zauważony przez Keja, to na pewno Kei tutaj skanuje, słyszał to podejście, no i Kei. Jak na razie w S A Premier na drodze stanęła nam polska drużyna, czyli oczywiście X-Komago. Zobaczmy podejście pod bombsite B, bo tutaj może się wydarzyć coś niedobrego. Demo, odwróć się, bo za chwilę będziesz miał przeciwnika na plecach. Rigon niestety znajduje to zabójstwo, no ale Kei jedno, drugie tym razem jednak od Snaxa. Troszeczkę nam się to może uspokoi, no ale jednak Rigon będzie szukał więcej, nie trafia. Tutaj Rigon znajduje snax zabójstwo, również Innocent, dokłada coś od siebie. No i na sam koniec snax. E, zobaczmy snax, ważna pozycja, Synopsy jednak, no nie, proszę cię Janusz. Ajajaj, no tutaj mogło się to skończyć jeszcze gorzej, jakoś kostką w plecy, ale e, snax upada, również Kei.
Jego z nami w tej rundzie już nie będzie. Synopsi robi tutaj robotę. Kylar w pałacu próbuje wyczekać przeciwnika, to się nie udało. Kei na drabince, jedna druga eliminacja. Kei po raz kolejny może zrobić robotę demo, jeszcze dokłada coś od siebie Seneriego. Już tutaj nie ma G X oraz Synopsi, oni pozostali przy życiu w apartach. No Synopsi, okej, on znajdzie eliminację. No ale to wciąż jest czterech na dwóch, zwłaszcza że Synopsi obity do dziesięciu H P, Innocent w konekcie, no właśnie. To zabójstwo się pojawiło, G X z A W P. Musiałby się zdarzyć cud, żeby tę rundę wygrał. No ale cudu nie będzie, bo one już zagrane, no ale tam mamy trzech zawodników antyterrorystów. Seneri próbuje jakkolwiek te, te aparty zatrzymać. G X z jednym zabójstwem, Rigon dokłada od siebie, G X oraz Rigon. Oni nas tutaj poskładają, Kylar pozostaje sam. No i niestety, ale kolejna pistoletówka na konto Blink, dziewięć do siedmiu i otwierał nam drogę na ten site. Prawdopodobnie tak Seneri jednak Keja e, zabił Kylar. Szybki refrag, Juan Flatro znaleziony, no i zabity przez Demo, G X oraz Synopsję, oni pozostali przy życiu. No ale tutaj Kylar z bombą. Raczej nie powinno się nic więcej e, złego wydarzyć, chociaż Kylar niestety nie był w stanie tej bomby podłożyć do końca. Synopsji jeszcze walczy. Snax. Synopsi, co on robi? Na szczęście Innocent. I czemu Kei cały czas żyje? E, Demo, dobre wejście na site, oczyszcza go. Prawie że w stu procentach, bo jeszcze w pobliżu jest kilku antyterrorystów, Juan Flatro e, oraz Rigon. Oni od dżungli będą starali się oczyścić drogę. No ale zobaczmy, rozstrzelany Juan Flatro i Rigon od C T. Czy to się uda G X za W P Connectem? No ale Innocent, na szczęście na pozycji, tam gdzie być powinien. Tak jakby miał przeczucie. No ale Innocent, na szczęście, na plecy i Rigon bez szans w tym pojedynku. Synopsi na rampie, nie ma go, Innocent był tutaj lepszy. Okej. No i przy życiu pozostają Senerio oraz Rigon. No, nie chcę nic mówić, ale wydaje mi się. Pozdro Bones, plus jeden. Eee, Kylar, okej, otwiera nam to wejście Seneri, jednak tutaj od Kylara, Kylara lepszy, G X również. Eee, pokonuje Demo, no i Kei. Eee, no musimy coś zrobić, musimy przyspieszyć, nie możemy tak wolno wchodzić. Dlaczego to tak wygląda, G X? Zabójstwem na Keju, dopiero snax e, teraz razem z Innocentem, no muszą dokończyć to, e, bo to <laughs> wygląda naprawdę niebezpiecznie, zwłaszcza Synopsi. Pokazał, że potrafi strzelać Synopsi, jego pozycja, dopiero teraz znana Innocent. Proszę cię, Innocent, dobrze, Matko Święta. Synopsi w niedobrej pozycji dla siebie, próbujemy szybko rampę przejąć, ten bombsite, a Innocent niestety, nie tym razem. Synopsi, Juan Flatro mocno pobijani, no ale Kylar, okej, razem z Kejem będą chcieli zrobić robotę jeszcze snax od Connecta. E, na schodach był tam ostatni e, z tych, którzy byli obecni na obsadzie, Arigon. Wykluczony. No i na sam koniec Seneri. Czy znajdzie trzy zabójstwa, czy też nie? Czy to będzie pierwsza mapa na nasze konto? Tego nie wiemy. Za chwilę się przekonamy.
Seneri. Czy kei, snax oraz kylar? Kylar. Aha. Okej, na rampie mamy jeszcze kogoś dla, naszy, dla nas. No i jest tam kei. No i zakończy nam tę rundę. E, raczej chcieliśmy nieco lepsze rozgrywki. Zobaczmy snax. Ważna pozycja dla niego. snax z eliminacją. Nie, to Innocent. Demo również. Znajduje coś dla siebie. Innocent dokłada zabójstwo na Rigonie. G X jednak. Dwa kile, więc robi nam się dwóch na dwóch. Z jednej, z drugiej strony ktoś ci może za chwilę wyskoczyć. Demo skróci tę pozycję. Czy znajdzie G X? Oczywiście, że tak. Przy życiu pozostanie sam Synopsy, który no będzie miał trudne zadanie i czasu oczywiście coraz mniej. czterdzieści pięć sekund na zegarze pozostało. No ale na szczęście kei. Już git jest? Już powinno być git. Juan Flatro zabójstwem na Demo. No i Juan Flatro niestety nie daje tutaj nam żadnego pola do popisu. Kylar próbuje tylko wydziałać jeden punkt zdrowia na jego koncie. Bo bomba została podłożona, no ale Kylar, mimo że ma jeden H P, to znajduje to zabójstwo. I będzie, będzie próbował zdobywać jeszcze więcej. kei, no nie zauważył tam głowy przeciwnika, przecież został wyeliminowany, no ale sam znalazł to zabójstwo Rigon. Ej, snax kontra G X. Jak to się zakończy? No ostateczny pojedynek w tej rundzie. E, niestety, nie tym razem Janusz. Zauważ go, zauważył! No i zabił. I znalazł te e, zabójstwo otwierające. Leci tylko także obici inni zawodnicy Blink. Tym granatem Kylar. Bliziutko, Juan Flatro otrzymuje obrażenia, próbuje z tego akacza powstrzymać Kylara. To niestety się udało. No i Rigon także. Dołoży coś od siebie. snax jednak wykluczył Rigona, Juan Flatro. Przyjąć kontroli, dopiero teraz będziemy podchodzić od schodków. Innocent, no niestety znaleziony, ale Demo z refragiem. Więc mamy jeden na jeden, Juan Flatro ma bardzo mało punktów zdrowia. Proszę cię, Demo, zrób to. Z duchem mynia nad sobą. Nie, proszę cię, Demo, w lewo, spójrz, w lewo, w lewo, w lewo. Dobrze, udało się, Demo znajduje tę eliminację. Chcemy w jakikolwiek sposób obronić Innocent? Już nam otwiera tę rundę, więc pomimo tego forsa ze strony Blink, to oni tracą. Tak to powinno wyglądać. Snax z dwoma zabójstwami. Taką grę chcemy oglądać. Ze strony chłopaków z Anonymo. Snax na tej rampie jeszcze nie zakończył e, swojej wściekłej furii. No chociaż G X, on również chce się rozpędzić, tą czakrę załadował, no ale to snax. Na razie to Blink chyba chce odlecieć, ale do piekła, bo w tym piekle snax odnajduje już dwa zabójstwa. E, bardzo mocno pobijani zawodnicy Blink, również Innocent, snax jeszcze z tego granata. No po prostu ta pewność siebie, jaką widzimy teraz u naszych chłopaków. Coś niebywałego, chociaż Rigon, e, no tutaj widać, ewidentnie spocony, kylar.
Rigon niestety na środku wyklucza Keja, również G X. Eliminuje Demon, ale Innocent, on jeszcze się stara, on jeszcze będzie walczył do samego końca, bo Juana Flatro już tutaj nie ma Kylar. Musisz, Kylar. Dokładnie tak, Synopsi razem z bombą e, upada tutaj przy tym wejściu. Rigon na środku cały czas, chociaż Kylar w międzyczasie dokłada, tak zwanym międzyczasie dokłada zabójstwo i Rigon będzie próbował od pleców coś znaleźć, no ale dziesięć H P tylko u niego. Rigon, bardzo ładny granat kontra Innocent. Rigon. On nie chce odpuścić, no ale na szczęście Innocent, siódmy punkt na nasze konto. Demo jest na pozycji, no ale będzie czekał, no słyszę, widzi te granaty, na szczęście znajduje Rigona, tego, który tak bardzo próbuje dzisiaj to spotkanie wygrać, ale e, musi ciągnąć swoich kolegów troszeczkę za włosy. Seneri zrewanżował się, zabijając Demo. Snax wie doskonale, że za chwilę będzie musiał sobie radzić. Przez chwilę sam, chociaż już do niego dołączyli inni koledzy. Juan Flatro pokonuje Janusza Innocent. Czy da teraz e, radę? Powinien, niestety Juan Flatro lepszy, znajduje nawet i Kylara. Ten dorobek, który na razie udało nam się zdobyć, będzie wystarczający po zamianie stron K. No właśnie, to jest to, czego oczekiwałem, to pewniejsze wyjście przed siebie, znalezienie zabójstwa, wycofanie, dołączenie do kolegów i zapewnienie tej przewagi, chociaż Kylar, bardzo dużo problemów. Demo, dwa zabójstwa do niego, Kylar wyeliminowany tym granatem, no ale jest Demo i Snax wcześniej. G X za W P, no podejdzie, ale tutaj nikogo na razie nie zauważy, bo my doskonale zdajemy sobie sprawę z tego, jak to wygląda. Innocent wychyli, znajdzie jednego, znajdzie drugiego. Czasu było bardzo mało, no ale Innocent przeciwnika obić do bardzo małej ilości punktów zdrowia, tak Innocent, okej. Tak to miało wyglądać, nie ma Rigona. Kylar próbuje skanować, to się udało, znalazł przez tego smoka G X-a, również Juan Flatro wykluczony przez Snaxa. E, Seneri jeszcze próbuje razem z Synopsim cokolwiek zdziałać, jest tam Snax e, już w grobie. Ale jak długo będziemy musieli czekać na to, żeby udało się zawodnikom Blink w końcu wejść na site i podłożyć bombę? No, mają co najmniej minutę. Maksymalnie minutę na to, żeby to się wydarzyło. Innocent, taj oberwał z tego granatu. Seneri Synopsi. Nie tym razem e, Synopsi. No właśnie. E, rozpoczynamy. Będzie przyspieszenie z naszej strony, czy też wycofanie, bo widzimy, że w tym momencie spokojnie chcemy tą rampę podejść. G X podsadzony, znajduje niestety Kylara. Więc pierwsze zabójstwo już na konto Blink. No ale ta pistoletówka, no wiemy, że pistolet zazwyczaj dzisiaj przegrywaliśmy, tylko jedna pistoletówka na trzy wygrane. No ale ona się jeszcze nie zakończyła. Rigon tutaj dobrze ustawiony, w dobrej pozycji dla siebie, no ale jest tam dwóch naszych zafleszowany, niestety Innocent również Kei wyeliminowany, Demo oraz Snax. Pozostaje przy życiu, jeszcze próbują walczyć Snax z jedną eliminacją, ale to by było na tyle, jedenaście do pięciu. Dobre wyposażenie, mają Famasy, mają M-ki, no ale Innocent był tu lepszy, Seneri pięćdziesiąt cztery H P. Innocent zna pozycję przeciwnika. Zna pozycję dwóch przeciwników. Innocent tym sprayem chciał wyeliminować e, kolejnego, no ale to nie wyszło. Przynajmniej no mamy przewagę. Innocent dziesięć H P. Juan Flatro ile ma? siedem.
Innocent robi co może, no ale Juan Flatro tutaj także się stara, M K nie zostanie podniesiona, biegną tutaj antyterroryści za naszymi zawodnikami, Demo oraz snax. Zeskoczą chłopacy z antyterrorystów, no ale zauważą niestety Snaxa, no i sam przy życiu pozostanie Demo. Bomba tyka oczywiście. Demo! No nie tym razem, niestety Juan Flatro. Ważne, żeby się nie pokazał. Seneri oberwał prosto przez tę kratę od Snaxa, prosto w głowę. I Synopsi sam będzie musiał tutaj ratować sytuację na tym bombsite. Bombsite B jednak zasmokowany, podpalony. No i Demo tym skanem robi robotę. No wiesz, gdzie się wcelować, Kei, no sprawdź tę pozycję. Kei, dobrze, mamy tę eliminację. A to oznacza, że teraz jest ta przewaga. Innocent. Dobrze, wyklucza Rigona, także Demo znajduje Synopsiego, więc ta runda już bez większych kłopotów powinna trafić na nasze konto. E, tylko co dalej, bo G X-a również trzeba by było znaleźć mało, mało czasu do końca. No lecą te ogniste flachy na site, no i zobaczmy G X niestety w dobrej pozycji, dzięki czemu znajduje jednego, drugiego. E, dopiero Innocent e, pozbywa się e, przeciwnika, no ale sypiemy się troszeczkę Kei oraz snax. E, pozostali jako jedyni w tym wszystkim. Na polu bitwy Synopsi, Rigon oraz Juan Flatro po drugiej stronie. No i niestety, ale Synopsi rozdał z tego digla. Demo wychyli, znajdzie pierwszą eliminację w rundzie i to jest sygnał do ataku. Powinniśmy ruszyć Kei z kolejnym killem, G X wykluczony. E, jednak Juan Flatro na środku znajduje Demo, e, przez co robi nam się czterech na trzech, kylar obity. Bardzo, bardzo mocno. Ale zobaczmy, Juan Flatro otrzymuje obrażenia. Kei na szczęście był w odpowiedniej pozycji. I co teraz Seneri kontra Kei? No niestety. A ty terrorysta był tu lepszy, bomba jest w tym momencie podkładana trzech na dwóch. W jakikolwiek sposób to się nie zakończy. Ważne, że mamy dodatkowe środki. Kylar doprowadza do sytuacji dwóch na jednego. Na szczęście był tu snax od pleców. Seneri strzela. A nie, nic na razie nie znajduje. Jak to zagramy? Innocent próbuje tam skanować, ale nikogo nie znajduje. Demo dopiero teraz. No i Demo rozpędza się, wchodzi na ten site, yy, zabity, ale snax odpowiada. Yy, robi nam się czterech na dwóch, czterech na jednego. Rigon pozostaje sam w tym pojedynku. To musi być koniec. Rigon dziewiętnaście H P i mamy polską drużynę W P L, mamy to zwycięstwo, mamy ten finał esea Premier trzydziestego ósmego sezonu.